Tomasz Lerski, dziennikarz, publicysta, historyk kultury i warszawianista z wieloletnim doświadczeniem. Otrzymuje ją za książkę Warszawa Antoniego Słonimskiego – Portret miasta w zwierciadle literatury. Książka ta jest czytadłem znakomitym, w którym znajdujemy sarkazm, drwinę i śmiech felietonisty i miasto obserwowane na co dzień przez wyrafinowanego inteligenta, który zapisał w cotygodniowych felietonach złoty czas międzywojnia i Belle Époque nad Wisłą.
Dobry wieczór Państwu. No, ja sobie przygotowałem na piśmie i będzie też zabawne postscriptum, ponieważ jest to książka poświęcona Antoniemu Słonimskiemu, więc musi być coś jeszcze takiego, że się tak wyrażę, ekstra. Stowarzyszenie Autorów ZAiKS uczyniło mi wielki zaszczyt, przyznając nagrodę ZAiKS-u, która należy z pewnością do nagród prestiżowych i liczących się w Polsce. Dzisiejsze wyróżnienie jest dla mnie dlatego największym honorem i zawodowym sukcesem. Jestem też zaszczycony, że mogę stać obok innych tak znakomitych laureatów obecnej edycji Nagrody ZAiKS-u. Chciałbym zauważyć, że nie oczekiwałem wcale na jakiekolwiek wyróżnienie dla książki Warszawa Antoniego Słonimskiego, tym bardziej ta miła niespodzianka jest dla mnie cenna i będę o niej pamiętać przez bardzo długi czas, czyli po prostu zawsze. Jest to w dodatku trzecia już nagroda dla tej książki. Nagrodę ZAiKS-u traktuję jednak nie tylko jako specjalne wyróżnienie tej jednej, jedynej książki, ale jako nagrodzenie wszystkich moich dotychczasowych publikacji, w tym pierwszej, powstałej przed czternastu laty dzięki wszechstronnej pomocy ZAiKS-u, tysiącstronicowej książki o pierwszej w Polsce wytwórni fonograficznej Syrena. Może Państwo niektórzy pamiętają to wydarzenie sprzed paru, paru już ładnych lat. Szczególne podziękowanie kieruję do członków kapituły nagród ZAiKS-u. Dziękuję zarządowi sekcji autorów prac publicystycznych z panią Barbarą Zajdler na czele za wytypowanie tej książki do nagrody, a także zarządowi ZAiKS-u za zatwierdzenie tego wyboru oraz wszystkim osobom, którym zawdzięczam przyznanie tej, przyznanie tej kapitalnej nagrody. Ponadto składam słowa podziękowania osobom z Państwowego Instytutu Wydawniczego, z którymi miałem przyjemność pracować nad przygotowaniem książki do druku. Dziękuję szczególnie pani Hani Wachnowskiej, może jest gdzieś na sali, za jej redaktorskie zaangażowanie, bo jej uwagi były dla mnie zawsze wielkimi, wielkimi motywata- motywatorami. Uwagi te były, to były po prostu wyzwania, dzięki którym mogłem, a nawet musiałem udoskonalać książkę aż do ostatniej chwili. Osobna zupełnie księga z podziękowaniami należy się panu prezesowi Rafałowi Skąpskiemu. Dzięki panu Skąpskiemu jest ta książka, podobnie zresztą jak wcześniejsza Warszawa Marii Dąbrowskiej. Mamy jej już drugie wydanie. W Teatrze Polskiego Radia powstało blisko godzinne słuchowisko, w którym w postać Słonimskiego wcielił się znakomicie pan Wojciech Pszoniak, a sam Słonimski został w ten sposób przypomniany i należycie uczczony w czterdziestolecie jego śmierci.
Dzisiejszy dzień to jednak przede wszystkim zachęta do dalszej pracy, dlatego mam nadzieję, że kiedyś jeszcze będę miał okazję ponownie stanąć na tym miejscu. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i życzę wspaniałego wieczoru w Domu pod Królami. A teraz postscriptum. Wraz z listem ZAiKS-u informującym mnie o nagrodzie tego samego dnia odebrałem z poczty kilkanaście innych listów poleconych. Były to wyłącznie wezwania i monity o zapłatę należności dla gazowni, dla elektrowni, wodociągów, upomnienie o, o podatek od nieruchomości, o uregulowanie zapłaty za wywóz śmieci i inne. Otworzyłem mechanicznie kopertę ZAiKS-ową i spojrzałem przede wszystkim na jakąś astronomiczną sumę wydrukowaną wytłuszczonym drukiem. No nie, jeszcze i to, to chyba za tę nową, wyremontowaną elewację domu pod Królami. Dopiero po chwili połapałem się, że to nie ja mam wpłacić ZAiKS-owi, ale że ZAiKS ma mnie wypłacić. Było to niesamowite, niesamowicie przyjemne zaskoczenie. Dziękuję bardzo.
Zaskoczony Tomasz Lerski. Dziękuję.